Cześć, z tej strony Automatyk. Witam w kolejnej bitwie z serii World of Tanks. Zagramy sobie tutaj bitwę IS-em 6. Oczywiście gram tutaj w Plutonie ze Stanleyem. On gra Super Pershingiem. Możecie sobie zobaczyć. I teraz tak. Mapa Redshire. Całkiem ciekawe losowanie, bo na ósemki i niżej. Także nie jest źle. Nie jest źle, zobaczycie, jak wyjdzie bitwa. Oczywiście powtórka, którą prezentuję Wam, jest taka wygrzebana, jakaś lepsza powtórka z moich starych zasobów. No i mam nadzieję, że no, jakoś Was zachęci. No i cóż, mapa Redshire, tutaj wiecie, że na linii 0 to jest taki przepychacz dla ciężkich czołgów. Albo na linii 1. Nie wiem, ja preferuję jazdę właśnie tutaj. Nie wiem dlaczego, być może dlatego, że tu jest jakoś tak, nie wiem, no inaczej, czołgi ciężkie z dobrym opuszczaniem działa, typu na przykład T29, T32 i tak dalej, mają tutaj dobrą pozycję na to. No i tu widzę na górce wyświetlone pojazdy, tutaj RHM-a, celuje już jeden, dostał tam chyba V-ka, o ile dobrze pamiętam, ten RHM, nie pamiętam, czy dostanie. No chyba nie dostał. No i tu pojawiają się czołgi. Tu jest właśnie taki przepychacz, gdzie każdy może stać bezpiecznie. Nawet artyleria bardzo nie ma bicia za tym kamieniem. Chyba że jakimś fartem. No cóż, słuchajcie, tu wyjeżdżam i próbuję strzelić gościa. Ech. No i gość mówi, że nawet nie zarysowaliśmy go. No ale ile ma? 175 penetracji. No to ciężko, prawda? No i ta WZ 111 obrywa za 400, blisko 400 punktów. I tutaj konkretnie przy tym kamieniu będzie się toczyć walka. Oczywiście teraz wykończam tę WZ. Całkiem, całkiem ciekawa bitwa. 1 do 3, no 1 do 4 już <laughs> przegrywamy. Słuchajcie, tu jakiś weak spot. No właśnie, w daszek próbuję strzelić. Jakoś tak trafiłem. Rykoszet do T29. No niestety IS-6 jest twardym czołgiem i jeżeli się niecelnie tam, gdzie trzeba, czyli tu w przód, o tutaj, o, w ten taki włas kierowcy, no to wiecie. O i teraz zobaczcie, gdzie celny, bo mnie przebił w bok wieży, no ale z golda. Okej. Oczywiście teraz celuję w weak spota. Jakim jest ten magazyn, obsadzenie tego karabinu, <laughs> ale niestety. I zrezygnowałem z tego. Znaczy, gdybym go trafił, oczywiście bym go przebił, prawda? Ale wykończyłem go strzałem w spód.
No, Hellcacik się jakiś pojawił, Panterka, to są bardzo miękkie czołgi. No i tutaj z woleja tak zwanego nie trafiam, no niestety. Opuszczania działa no, nie ma za dobrego ten East, ale jest twardy. No i działo też ma fajne, w sensie, że zadaje dużo obrażeń. Próbuję tu wyjechać oczywiście, coś zrobić. Stanley, gdzie on się tam podziewa, połowę życia już nie ma, ale też coś tam prawdopodobnie próbuje robić. 3 do 5, no nieciekawa sytuacja, jeśli chodzi o wynik. No i co, wykończę go? Tak jest, tutaj AMX-45, też fajny czołg na swoim tirze. Jak najbardziej mi się podobał. No cóż, tu strzeliłem, <laughs> ale czy go trafiłem? Tego oczywiście nie wiem. MX-75, 1375 próbuje tutaj nam popsuć szyki, ale to mu się nie uda. I w ten sposób mam czwarty frag. No dobrze, że nie ma artylerii, bo było bardzo źle. Oczywiście zostało mi dwa naboje, a dwa zwykłe naboje przeciwpancerne. Następne będą lecieć goldy. Wcale tu nie zamierzałem golda używać, ale ten gold jest przygotowany na jakieś twarde dziewiąte tiry, na przykład 75, na który oczywiście rzuca, no ISA 6 rzuca tylko na dziewiątki i niżej. No i teraz zostanę pewnie od RHM-a. No, o jeszcze nie, ale w każdym razie dostanę to od niego, bo pamiętam to akurat. Będę próbował tu coś zrobić. O właśnie. <laughs> No i teraz się wycofam, żebym już więcej od niego nie dostał, bo to nie bije po 200, tylko od razu jak dobrze trafi, to grzmotnie, aż zaboli. Nie skomentuję tego strzału. A w sumie sam nie wiem, co się stało. W każdym razie komet, jakiś magnes ma chyba. No nic. Zrezygnowałem z niego, czy nie? Czy go trafię? Chyba z niego zrezygnowałem. No i cóż, tu chwilę muszę postać, aż tego RHM-a... O właśnie, aż ten RHM przestanie widzieć tu cokolwiek, bo tu ma właśnie taką świeczkę spotera z tego kometa. O widzicie, teraz próbują coś trafiać na ślepo, no ale oczywiście <laughs> nie jest on w stanie. No co, wynik 9 do 10. Nie jest źle, chociaż no, moglibyśmy wygrywać. To już Stanley nie wytrzymał, niestety. Ilość HP <laughs> mu się skończyła. No, trafię go?
Trafiłem go za 360 bez mała. 4 fragi. No, bitwa jest taka, to nie jest to zbyt dynamiczna bitwa, jaką można się spodziewać od ISA, ale słuchajcie, HP jest cenne, a jeśli by my tak grał bardzo odważnie i pojechał tak jak te czołgi na linii 1, to widzicie, że tam już nikogo nie ma. Pewnie nie byłoby też i mnie. Dlatego też postanowiłem w ten sposób grać i przyniosło to bardzo wymierny skutek. Tu, bo teraz widzę dopiero, jak oglądam tę powtórkę, że mogłem tego RHM-a grzmotnąć, a nie tamten, co strzelałem w niego. No ale niestety nie wszystko idzie zauważyć w ferworze walki, prawda? Dlatego też szybka ocena sytuacji bardzo się tutaj przydaje. No i tę umiejętność niestety nabywamy z czasem. <laughs> Dlaczego niestety? No bo potrzeba czasu, zanim nauczymy się czytać to, co dzieje się na mapce, to, co dzieje się na minimapce. No i ocena tego i tego powoduje to, że stajemy się lepszymi graczami. No i oczywiście znajomość weak spotów, ale RHM tutaj to zdarza się oczywiście, że dingnie coś od RHM-a. Ten RHM już zginął, bo nie ma problemu z nim. No i zostaje bardzo mięciutki czołg. 413, sami widzicie, że bardzo mięciutki. No nie pamiętam, czy tu go dobiję. A ile mam fragów? 4 z tego co widzę. W każdym razie tak jest, dobiłem go. I zostają 3 czołgi. Jeden to jest MX-100, VK45, 02A i Cheeto. Cheeto to jest żaden przeciwnik. Ta AMX, gdyby mnie objechał, to na magazynek na spokojnie mnie zdejmuje. No i VK niefartownie oczywiście wystawiła mi tyłek. Mogłem go ładnie hitnąć. Tu czekam troszeczkę, ponieważ no, życia nie mam za dużo. Gdybym miał full HP, mógłbym bardziej zagrać odważnie. Szósty frag w tym spotkaniu, w tej rozgrywce i w tej chwili przejmujemy tak jakby prowadzenie 13 do 12. No i to jest praktycznie już powinna być wygrana, ponieważ no Cheeto, jak powiedziałem, to jest żaden przeciwnik dla tych czołgów, które zostały. I AMX 50-100, który no na magazynek mógłby zdjąć mnie. No i ten T29 913. No nie wiem, przy dobrym losowaniu mógłbym zdjąć dwa czołgi, no ale zawsze ten jeden by został. No i bo go dokończył. Na tyłku pojawia się Cheeto, tu go trochę olałem, powiedzmy, na początku. Ale on mnie denerwował strasznie. Nikt by mnie nie przebijał, ale mnie bardzo, bardzo denerwował. Oczywiście spróbuję go tutaj wykończyć sobie. O właśnie.
Nie przewidział tego, że jestem jednak twardym czołgiem i on od boku nawet nie potrafi mnie przebić. No i tutaj udaje się na ostatni czołg pomóc kompanom dobić go. No i <laughs> oczywiście wygrać bitwę. 7 fragów. 4001 obrażeń w tej chwili mam. No, według mnie dobry wynik tym czołgiem. No choć T29. Nas jest dwóch, on jest jeden, no ale ten T29 widzi jest czerwony. Ale też ma działo. Pomimo tego, że jest czerwony, też ma działo. I denerwują mnie niektórzy, jak piszą, że a noby, noby, bo czerwony, to wygramy. Akurat. Noby też mają działa i też fartownie mogą trafić. A skoro tak, to trzeba grać ostrożnie. No i tutaj wyjeżdżam na niego, on prawdopodobnie przeładowuje, bo schował się, strzał i staranem od razu. No i w tym momencie widzicie 8 fragów, także zdobywam medal i 15 do 13 wygrywamy. Zapraszam na napisy końcowe, podsumowanie, tam zobaczycie wyniki. No i co? Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, cześć!